Witam Państwa serdecznie z Bydgoszczy, a zwłaszcza witam Panie, bo jesteśmy teraz w miejscu, który prawdopodobnie zainteresuje bardzo Panie, chociaż Panowie tutaj też bywają, prawda? Pani Gabrysiu?
Bywają, zwłaszcza przysłani przez zapobiegliwe żony.
Tak jest, tak, tak jest. Ale to jest, proszę powiedzieć, w jakim miejscu ja się teraz znajduję, bo to jest miejsce, z którego kobiety wychodzą piękniejsze, prawda?
My jesteśmy gabinetem medycyny estetycznej.
Mhm.
Nie jesteśmy gabinetem, który na pierwszym planie ma urodę i, jak to się mówi, pielęgnowanie wiecznej młodości. Jesteśmy gabinetem medycznym, który docenia i zna rolę wyglądu w życiu człowieka.
Mhm.
Jesteśmy gabinetem medycznym, który wysoko w centrum uwagi ma również, jak to się mówi, estetykę, wygląd, urodę, młodość, która stała się nieodłącznym atrybutem nowoczesnego człowieka w dzisiejszych czasach.
Mhm. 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 Tak jest, tak jest. Inaczej myślimy o starzeniu się w ogóle, prawda?
Na starzenie możemy sobie pozwolić wtedy, kiedy rezygnujemy z aktywności, a aktywni chcemy być bardzo długo, w związku z tym, jak to się mówi, niestety starość musi spowolnić w dzisiejszych czasach. Tak.
No właśnie, a może nam Pani tak bardzo krótko powiedzieć, jakie są najnowsze metody, tak dla Pań, jeżeli Panie chcą się odmłodzić, czy twarz, czy inne części ciała, to jakie techniki stosujecie Państwo tutaj i co one czynią z ciałem i na ile są bezpieczne?
To znaczy, ja powiem w ten sposób. Ja pracuję 20 lat. Konkretnie w tym gabinecie, wykonując tą pracę, którą robię.
Mhm.
Jestem też psychologiem, w związku z tym, jak to się mówi, patrzę na te dwie sfery, czyli jak to się mówi, tego, jak zmieniła się medycyna estetyczna i tego też, jak zmienił się człowiek i jego oczekiwania.
Mhm. Mhm.
Muszę powiedzieć, że zmieniło się dużo, bo dzisiejszy człowiek nie ma czasu na inwazyjne zabiegi bardzo często. I oczywiście, że nie znaczy to, że powiedzmy pacjenci nie poddają się operacjom plastycznym i tak dalej, ale coraz mniej z osób może sobie pozwolić na komfort wycięcia się z aktywności na dłuższy czas, że człowiek jest gotowy na dyskomfort, który niosą za sobą powiedzmy te bardziej inwazyjne zabiegi.
Z aktywności zawodowej. Mhm. Mhm.
Mało tego, w ostatnich latach właśnie rozmawialiśmy z kolegami z branży, że coraz mniej osób jest gotowych na ból.
Na ból.
Na ból.
No tak.
I
Nie dziwi.
umówmy się, że dużej grupie zabiegów poprawiających, przebudowujących czy skórę, czy ciało, towarzyszą nie zawsze przyjemne doznania.
Mhm.
I powiem szczerze, że W przeszłości niewiele było osób, które rezygnowały z tego typu zabiegów ze względu na ból, który im towarzyszy.
Mhm. Mhm.
Oczywiście ból jesteśmy w stanie w wielu przypadkach ograniczyć czy wręcz zniwelować, ale są przypadki, gdzie jednak, jak to się mówi, ten ból czy dyskomfort jest wpisany i powiem szczerze, że w ostatnich latach jakby pacjenci zwracają uwagę, że nie chcą, że ich limit na nieprzyjemne doznania w życiu się wyczerpał i oni nie chcą.
Mhm.
I
Ale to jest dyskomfort związany z momentem wykonywania zabiegu. Później już nie.
bądź momentem po.
Też jeszcze, tak?
Tak, czasami momentem po.
Dobrze. Mhm.
I coś, co za tym idzie, rzeczywiście popularne stały się zabiegi, które tego dyskomfortu wnoszą jak najmniej.
Mhm.
Czyli, jak to się mówi, zabiegi, które niosły za sobą dłuższy okres rekonwalescencji, takie, które przebudowywały na przykład skórę
Mhm.
dosyć, powiedzmy, w towarzystwie doznań dosyć nieprzyjemnych, czyli parzenia, pieczenia i tak dalej. Trudniej namówić dzisiaj czasami pacjentów do takich zabiegów.
Mhm.
Pacjenci bardzo chętnie wybierają zabiegi, którym ten ból nie towarzyszy. Czyli
I jakie to są? Jak się nazywają? Żeby...
to są na przykład zabiegi z użyciem... W ogóle, jeszcze tak powiem, zrobię krótką dygresję.
Tak?
W momencie, kiedy do medycyny estetycznej weszła frakcyjność, wszystkie zabiegi możemy robić jak gdyby przyjaźniej. Przyjaźniej frakcyjność.
Frakcyjność. Co to jest?
Frakcyjność, czyli wybiórczość traktowania czynnikiem.
Aha.
Czyli frakcyjność weszła do laserów, tak powstały lasery frakcyjne, frakcyjność weszła jak gdyby w sferę fali radiowej, powstały urządzenia do mikroigłowej radiofrekwencji.
Mhm. Mhm.
W tej chwili powstało HIFU, czyli ultradźwięki, które są bardzo mocnym czynnikiem, również otrzymały frakcyjność, czyli jak to się mówi, zabieg, który powiedzmy w kilku powtórzeniach da efekt kiedyś bardzo mocnego zabiegu, który robiło się na przykład na raz, ale który niósł za sobą duży dyskomfort, no, czy lifting, czy przebudowa struktury skóry.
Lifting. Ale te ultradźwięki, o których Pani mówi, bo to jest jedna z najnowszych technik i to chyba jest ten aparat, prawda?
Mhm.
Ten?
Ten, tak, ten.
Ten, właśnie.
Mhm.
To jak długo trwa taki zabieg i on jest bezbolesny? Bo ja zrozumiałam, że wcześniej były to bolesne zabiegi.
To były bardzo bolesne zabiegi.
Bardzo bolesne, tak?
Dzisiaj są to zabiegi albo naprawdę mało bolesne, albo wręcz bezbolesne, w zależności od, że tak powiem, ustawień, parametrów i wrażliwości pacjenta.
Mhm. Skóry. Mhm.
Te zabiegi są o tyle popularne i lubiane, że one rzeczywiście jakby gruntownie podnoszą
Mhm.
Nawet ja powiedziałabym nie skórę, owal.
Owal twarzy, tak.
Owal, przywracają dawne rysy twarzy.
Mhm.
Nie pracujemy tylko w obrębie skóry, tutaj, że tak powiem, następuje gruntowne uniesienie całej tkanki i ten efekt jest rzeczywiście bardzo spektakularny przy małych doznaniach bólowych, przy braku wyłączenia z normalnej aktywności i przy, jak to się mówi, takim postępującym efekcie, którego pacjent kawałek widzi natychmiast po wykonaniu zabiegu, czyli jest to, jak to się mówi, to coś, co lubimy, czyli jak to się mówi, zrobiłam i widzę i na dodatek nie wyglądam gorzej.
Mhm. Mhm. Tak.
Na resztę efektu czekamy przez dłuższy czas, więc jakby też nie ma takiego szoku, jak się na przykład robi przy wypełnieniach czy czymś, że nagle nie poznajemy siebie.
Aha.
To przychodzi stopniowo.
Tak, że nagle przychodzi ktoś do pracy i mówi, o, zrobiłaś sobie zabieg.
Tak, to przychodzi stopniowo i dlatego te zabiegi są rzeczywiście ostatnio bardzo popularne, bardzo lubiane i powiem szczerze, że nawet mamy taki problem, że jeśli pacjentki czy pacjenci zaczną od tych zabiegów, a na przykład mamy do wykonania zabiegi, które już tak komfortowe nie są, to padają pytania, na które niestety brzmi odpowiedź nie.
Tak, tak. Aha.
Czy można by zrobić dwa zabiegi tego w zamian za na przykład zabieg zamykania naczyń, który już powiedzmy bezbolesny nie jest.
Już.
No niestety nie wszystko da się tak zrobić, ale jest to zabieg rzeczywiście, który jest lubiany, popularny.
Okej. Czyli te ultradźwięki są w tej chwili takim hitem, najbardziej.
Bardzo lubianym zabiegiem. On nie rozwiązuje oczywiście wszystkich problemów, on przede wszystkim, jak to się mówi, pracuje z kształtem. Z kształtem, formą, tak.
Mhm, owalem, tak. Tak. A czy one są w tej chwili bardziej popularne i bardziej skuteczne niż na przykład zastrzyki hialuronowe czy botoks?
Ja powiem tak, jedno, nie kładłabym tego w jednej linii, dlatego że rzeczywiście przy bardzo intensywnej mimice,
Mhm.
kiedyś mnie również to szokowało, że działa to jak prewencja, że gubimy te złe nawyki, takie jak to się mówi, grymasy, które są, tak, ale tą taką powiedzmy niekorzystną, która wiąże się z pionowymi zmarszczkami, czy okolicy ust, czy czoła.
Mhm. No takie ekspresję twarzy, nie?
Jakby tutaj botoks nadal ma swoją rolę do spełnienia, on wyłącza te mięśnie, które nam te brzydkie grymasy robią i nie uważam, że jest to zabieg, który jeden z drugim, powiedzmy, wypierają się nawzajem.
Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o wypełnienia, na pewno robi się ich zdecydowanie mniej, dlatego że podnosząc, powiedzmy, całą twarz do góry, tak, tą płaską twarz, którą czas nam, jak to się mówi, właśnie zmienia, przywracamy jej to 3D.
Mhm. Ultradźwiękami. Mhm. No tak.
Bo nawet dosyć często mówimy, że twarz z wiekiem z 3D robi się 2D, robi się płaska. Okrągłe policzki giną, twarz się rozpłaszcza, natomiast rzeczywiście ultradźwięki podnosząc tkankę do góry, przywraca nam te rysy, które do tej pory usiłowałyśmy odzyskać wypełnianiem policzków, które robiły się coraz grubsze.
Tak, tak. Mhm.
Tutaj jak gdyby nie zmieniamy swojej twarzy, tylko odzyskujemy to, co mieliśmy jakiś czas temu.
I tak.
Są nawet przypadki, gdzie pacjentki były zszokowane, Ponieważ dołeczki, które miały w policzkach, odzyskały po 15 latach na przykład, <laughs> które zawsze miały.
Ale wiem też, że jak za często się robi wypełnienia, to potem z wiekiem więcej wisi, niż gdyby się ich nie robiło, prawda?
Mhm.
Czyli lepiej jednak bardzo racjonalnie się myśli.
Jeżeli wypełniamy jakieś miejsce, ono zwiększa swoją objętość.
Mm. No właśnie.
Jeżeli preparat ubywa, tudzież skóra wiotczeje, zostają te miejsca pogrubione w sposób nienaturalny.
No tak. Tak.
Mało tego, tkanki są też cięższe i lżejsze. Jeśli mamy ciężką tkankę, którą dodatkowo pogrubimy, ona po prostu będzie ulegała grawitacji, opadała.
Mm. Będzie grawitacji, tak.
Mhm, dokładnie tak.
Czyli, żeby już nie przedłużać, to zaleca Pani Paniom przede wszystkim te ultradźwięki i można sobie tam dostrzyknąć raz po raz coś.
To znaczy, jeśli chodzi o kształt twarzy, staramy się przywrócić ich dawny wygląd niż go zmieniać.
Mhm.
Jeżeli możemy pracować mocą własnej twarzy, tudzież preparatami, wybieramy pracę własną, że tak powiem, twarzy przy użyciu czynnika, jakim w tym przypadku są ultradźwięki.
Mhm. Tak.
I zasadniczo, tak jak mówię, to nie jest całe spektrum, to jest tylko kształt twarzy, bo nie ruszamy tutaj wyglądu skóry i tak dalej, ale jeżeli chodzi o to, jeżeli chcemy odzyskać bądź utrzymać swoje rysy twarzy, do których się przyzwyczaiłyśmy, bądź je straciłyśmy i nad czym ubolewamy, na pewno ultradźwięki przywrócą nasz wygląd, a nie zmienią nas, że tak powiem, w kogoś atrakcyjnego, ale innego, tak.
Mhm. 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 Kogoś innego. Dobrze, a proszę jeszcze powiedzieć, czy będzie coś w przyszłości, czy już Pani o czymś wie, co będzie jeszcze lepsze, coś, co zakupicie tutaj i Panie będą mogły korzystać i Panowie?
Ja zawsze mówię pacjentom, że przełomem i rewolucją była frakcyjność.
Mhm.
W tej chwili wszystkie czynniki otrzymały frakcyjność i troszeczkę tak doszliśmy do ściany.
Animacji.
Myślę, że będą pojawiały się jakiegoś rodzaju hybrydy, czyli połączenie czegoś z czymś, technika się ulepszy.
Mhm.
Bardziej pewnie pójdzie to w stronę takiej
Mhm.
łączonej terapii, żeby uzyskać powiedzmy efekt pełniejszy, czy żeby te małe kawałki, które nam jeszcze nie pasują, poprawić, ale rzeczywiście przełomem była frakcyjność, tak jak mówiliśmy, i rzeczywiście ona otworzyła nam możliwości i to się będzie pewnie poprawiać, ale na jakiś pewnie kolejny taki przełom równy frakcyjności będziemy musieli trochę poczekać.
<laughs> Ona. No dobrze, dziękuję za taką szeroką informację. A jeszcze ostatnia rzecz dla Pani istotna, cena, bo wiele pań mieszkających, właśnie pań poza granicami kraju, dla których robimy program, skazana jest oczywiście na ceny zachodnie.
Króciutko. Mhm. Mhm. Mhm.
Często przyjeżdżają do Polski i chyba to są relatywnie niższe ceny, prawda?
Mhm. Mhm. Ja powiem tak, pewnie jesteśmy konkurencyjni względem że tak powiem, klinik zachodnich.
Mhm. Tak.
Dodam, <laughs> świadczy to dobrze o nas Polakach, ponieważ tyle samo płacimy za urządzenia i tyle samo nas te zabiegi, że tak powiem, kosztują.
Kosztują, tak.
Natomiast to jest koszt w zależności od powierzchni i zabiegu, od powiedzmy 1200, 1500 zł do 3000
Mhm. Złotych.
złotych, w zależności też od urządzenia, które użyjemy i od powierzchni, która jest do wykonania.
Tak, tak, tak. No a na zachodzie pewnie byłoby to czterokrotnie więcej.
Myślę, że mamy pacjentki na przykład ze Stanów, gdzie rzeczywiście to jest trzykrotność.
Tak. Tak, to jest trzykrotność co najmniej.
Tak, to jest trzykrotność. Mhm, tak.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Ja jakoś tak pomyślę jeszcze.
<laughs> A ja zawsze mówię w ten sposób, że wygląd jest ważną częścią, że tak powiem, naszej sfery takiego komfortu, powiedzmy.
Tak.
Natomiast popatrzmy, co nam tak naprawdę przeszkadza. Nie patrzmy na to, co możemy zrobić, tylko co nam przeszkadza, czego nie lubimy, żebyśmy nie wpadły...
W sobie.
Tak, dokładnie.
Popatrzmy w lustro za to.
Nie patrzmy, co można poprawić. Patrzmy, co nam przeszkadza i czy to jest do zrobienia.
I zróbmy tylko to.
Tak, tak, skupmy się tu i teraz na tym.
Dobrze, dobrze.
Dokładnie.
Także zapraszamy panie i panów do Bydgoszczy, bo to jest jaki adres?
My jesteśmy na Chodkiewicza 71. Jesteśmy gabinetem z 20-letnią <laughs> tradycją.
Praktyką, tak.
I dodam, jesteśmy zespołem, że tak powiem, który pracuje w niezmienionym składzie od 20 lat.
Tak jest. I bardzo miłym, sympatycznym zespołem medycznym. Także zapraszamy i dla Krok po Kroku Hanna Gross-Kolbuda.